Witam Was serdecznie, Max Payne PL przedstawia MotoGP 21, w tym odcinku Grand Prix Malezja. Ten odcinek nagrywam bezpośrednio po odcinku z Australii. Co do Malezji mogę powiedzieć, że w wersji MotoGP 20 fajnie mi się tam naprawdę jeździło. Mogę powiedzieć, że nawet miałem takie wrażenie, że poziom trudności tam w Malezji był nieco troszkę mniejszy. Dlatego w wersji 21 postanowiłem, że troszkę ten poziom dźwignę, będzie na 110 i mogę powiedzieć, że naprawdę troszkę żem przesadził odnośnie tego poziomu, bo naprawdę rywale mi deptali po piętach, szczególnie jak tutaj warunki deszczowe się tutaj pojawiły. Raz było sucho, raz deszczowo, naprawdę bardzo zmiennie i tutaj naprawdę, no, będzie naprawdę grubo, bo nie mam ustawień co do warunków deszczowych, jeżeli chodzi o Malezję. Co do moich tutaj kontraktów, myślę, żeby jednak tutaj jeszcze podpisać z Red Bullem, z Markiem VDS-em i ze Sky Racing Team. Zobaczymy, co będzie. To będzie na pewno coś tutaj sobie wybiorę i myślę, że to już będzie podpisane po Grand Prix Malezji. Co do projektu, na razie nie zmieniam. Niech będzie ten złoty. I to są właśnie te ustawienia. Na suchych miałem ustawienia OK. Już w kwalifikacjach, no po prostu mogę powiedzieć, że tutaj błąd popełniłem. No kilka razy glebłem i 2.18, że miał na 17 pozycji. Jechałem tutaj też rozgrzewkę, ale piszę tutaj NC. W ogóle nie uzyskałem czasu. Nie potrafiłem w ogóle sobie ustawić tego motocykla. On jakoś tak bardzo szeroko mi w zakręty wchodził. No i tak jak mówię, na warunki deszczowe w ogóle nie posiadam ustawień do tej trasy.
Hello and welcome to the tropical Sepang International Circuit, where a new Moto3 class race is about to start.
Więc tutaj będzie loteria. Chybił trafił.
The skies over the track are clear enough at the moment, but the asphalt.
29 temperatura asfaltu, powietrze 29 i prędkość wiatru 16 km na godzinę.
Here we are then live from the Moto3 class starting grid, where riders and engineers talking over those last few details before the race.
Pedro Acosta na pierwszej pozycji, a ja tutaj no nie mam ustawień. Więc tutaj albo się zasugeruję czymś z jakiejś trasy. Tutaj było Le Mans. Wczytam sobie Le Mans albo Mugello. Z Aragonii na pewno nie wczytam. To były fatalne ustawienia. Motegi.
Z Motegi sobie chyba wczytam. Tak. Bardzo podobna taka trasa była. Bo z Mugello też fajna była. No zobaczymy, bo tutaj naprawdę loteria. Jeszcze tylko zerknę. Tak, to są ustawienia z Motegi. Tutaj nic nie było. A, tutaj nie. Tutaj jest ta prosta długa, więc też tutaj chybił trafił z tymi ustawieniami. No zaryzykujemy. Tutaj czwórkę jednak dam. A tutaj będą dwie ósemki, 7, 6, 6, 5, 4. No będzie mi tutaj bardzo ciężko. Tutaj bez zmian. Propos tego też tutaj zostawiam. Będzie ciężko. Tutaj naprawdę będzie ciężko. Jeszcze z takiej oddalonej pozycji tutaj startuję. To naprawdę. Tak, z 17 pozycji. A niech będzie. Takie kółko rozgrzewkowe w całości tutaj pokażę. Właśnie w tych zakrętach tutaj bardzo ciężko. Mi ten motor się składał w te zakręty. Jak za szybko przekładałem motocykl, no to wręcz on po prostu glebił. Startuję podobnie jak z Grand Prix Australii, też z oddalonej pozycji, ale nie mam tej pewności, jeżeli chodzi o te ustawienia. Czy będę w stanie przebijać się i walczyć o naprawdę dobre pozycje, no to tutaj będzie ciężko, naprawdę tutaj będzie bardzo ciężko. I tak sobie teraz myślę, jak mamy tutaj, jak widać, są chmury. Tor jest mokry. Takie przysychające warunki. Szkoda, że takiej opcji nie ma w grze, że możliwość wymiany motocykla. By się wjeżdżało do tego całego garażu, wymieniało inny motocykl. Byłoby fajne, taka komunikacja też zespołowa też by się wyświetlała. Na przykładzie przełącz mapowanie, pozycję 2 czy tam 3, lub po prostu ktoś się za tobą holuje, albo masz przewagę. Albo że ktoś po prostu z czołowych zawodników się przewrócił.
The Sepang circuit is ready for another Malaysian Grand Prix.
Myślę, że twórcy o tym pomyślą, żeby jeszcze takie dodatkowe opcje tutaj były, żeby ta gra była jak najbardziej realna, bo naprawdę jak na dzień dzisiejszy to mnie bardzo tutaj ona wciąga i się bardzo przyjemnie gra.
Just a few moments to go until the riders battle away on track.
No dobra, tutaj pozycja trzecia, ale dwójeczkę sobie tutaj zostawię. Tutaj spokojnie, spokojnie, żeby tutaj ktoś nie glebnął, bo tutaj się ciasno robi. Dokładnie. Nie od wewnętrznej, tylko od, to znaczy od wewnętrznej trzeba tutaj wyprzedzać, bo na zewnętrznej ja bym tutaj nie próbował. Sasakiego mamy tutaj. No, jak na razie. Tutaj się troszkę obawiam tych zakrętów, więc muszę tutaj się podpatrywać swoich rywali. Sasaki. Ale tutaj już normalnie przekładając ten motocykl też tutaj muszę uważać, wręcz pulsacyjnie hamować, no bo tutaj może być, ach, tutaj jeszcze niebezpieczny manewr Salacz tutaj dał. Tego zakrętu nie lubię, strasznie go nie lubię tutaj na tych mokrych warunkach i glebił. No niestety, ściął mnie. Nie tylko ja tutaj upadłem, ale tutaj też duża grupa. Tak myślałem, że tutaj w takiej grupie jechać to też jest niebezpiecznie, no bo też tutaj może być wywrotka, ale dużo czasu straciliśmy na takiej wywrotce. No tutaj, żeby dogonić tą stawkę, będzie bardzo ciężko. Ale czerwona aż tutaj się kreska zrobiła po prawej stronie. Przód będzie strasznie się tutaj grzał. Izdihar. Dwójka.
Ale tutaj głupio odprostowałem ten motocykl. Taki błąd. No nic, trzeba jechać do końca. Ja tutaj powtórek nie daję, bo gdybym dawał powtórki, to by był bez sensu wyścig. Trzeba się po prostu uczyć na błędach. Kurde, to właśnie to jest to za szeroko. Te łuki pokonuję. To właśnie trzeba trafić w zakręt. Ale mi ta rama zaczyna tutaj też drgać. Dobrze było, ale ciekawe, ile zawodników. Widzę, że dwóch. Już no po prostu chyba już nie dojadą. Yamanaka na miejscu 27 i na miejscu 28. No taka przegrana troszkę wpłynie na warunki kontraktowe. O, tutaj naprawdę za szeroko i tutaj mnie wypluło. Chyba będzie kara. Nie, jednak nie było kary. Ale oni mi tutaj wyprzedzili. Binder prowadzi, Minio, Acosta. No oni tam walczą o tę drugą, trzecią, ale tutaj to samo. Za szeroko wchodzę w te łuki, naprawdę. Na suchych to idzie, ale tutaj no też ten przód jest straszny, jak tutaj widać. Cała czerwona opona. Dam sobie po prostu taką pozycję, że muszę zobaczyć temperaturę tej opony, tego przodu, bo on jest strasznie się tutaj nagrzewa. Już jest na czerwono. No mogę powiedzieć, tutaj trochę nie dopracowali tego twórcy. Przód naprawdę się bardzo tutaj rozgrzewa. Dlatego ja po prostu mam tutaj ciężko. Zdecydowanie. Dohamowanie.
No i w tym momencie jak bardzo ten przód się nagrzewa. No prawie 100 stopni ma. Teraz lewa strona. Tutaj, no szkoda, że nie ma na tych warunkach twardego, że tak powiem, twardych opon, jeżeli chodzi o łety, twarde opony. Wiem, że dysponują miękkimi, tak jak to było we Francji, czyli ja tu M-ki mam i przód i tył, ale wiem, że są też miękkie opony, to jeszcze bardziej by się tutaj grzały, ale przejściowych nie ma. Tutaj nie ma przejściowych opon. Teraz już mogę powoli sobie jechać do mety, potrenować bardziej, bo tu zdecydowanie mam dużą stratę. O, teraz o dziwo bardzo dobrze wjechałem. Strasznie te opony się tutaj zgrzały mi. 90 parę stopni. No wręcz tutaj się nie da jeździć na tych oponach. Bardzo ciężko. Jak ktoś ma te same warunki co ja, no to tutaj nawet z dobrymi ustawieniami by miał ciężko. No spróbuję na jedynce pojechać PWR. Ciekawi mnie to, czy ta opona będzie tak samo nagrzana. Nie no też. Tutaj normalnie pulsacyjnie wręcz, bardzo delikatnie daje. Już ona ma 90 parę stopni. No nie ma sensu nawet. Ja wolę już jechać w pozycję trzecią. No na takiej oponie nie ma sensu nawet dodawać gazu w środku zakrętu. Teraz już bym normalnie mógł zaryzykować, pojechać do garażu, zmienić moto z oponami, no i gleba. Zmienić właśnie taki motocykl na i spróbować na slickach pojechać. <laughs> Żeby mi tutaj dubla jeszcze nie zrobili, bo to już w ogóle będzie wstyd.
No uważam, że to chyba jest mój najsłabszy wyścig w sezonie. Zdecydowanie najsłabszy. A warunki pogodowe mnie tutaj pokonały wręcz. I gleba. Niestety. Tutaj niestety kolejny raz glebłem. Kolejny raz. Fatalne te opony są, naprawdę. One są całe czerwone aż. Tył się tak nie grzeje jak tutaj przód. Na puszczonym normalnie gazie trzeba tutaj jechać. W tych zakrętach. 47 sekund straty. Chyba pierwszy raz tak wjechałem w ten zakręt. Chociaż spróbuję wykręcić dobre okrążenie. Jeżeli już się nie da, już... Ach, tak za szeroko, za szeroko. Teraz mocno w złożeniu. Teraz to nawet rywali nie słyszę. Jestem tak daleko. Bardzo słabiutko, bardzo słabiutko tutaj jadę. Ta trasa mnie zdecydowanie pokonała. Chociaż widać, że jadę najlepiej teraz. Ale już jest ten tor lekko przesychający. Dlatego mi się tak dobrze teraz jedzie. Ale żeby dogonić grupę, wręcz nie ma się szans.
Spokojnie, już te zakręty, no już nie ma takiej presji, ciśnienia. Przynajmniej sobie potrenuję na tym torze, na takich warunkach. Troszkę za szeroko. A uślizg, niestety. Nie wiem, ile już tutaj razy glebłem, ale na pewno sporo razy. Za szeroko, za szeroko. Jak już tak za szeroko jadę, no to gazu nawet nie dodaję. Ha, moje najlepsze okrążenie. Rodrigo, no proszę, 7 sekund różnicy ode mnie. To jest bardzo dużo. Bo żadnego okrążenia nie pojechałem czysto w ogóle. Na każdym glebiłem. Może teraz spróbuję pojechać to ostatnie okrążenie, finałowe w miarę jeszcze, żeby tak honorowo. Kurde, gdyby były takie warunki teraz, jak teraz są, myślę, że byłoby lepiej. Ale strasznie cierpi ten przód, jak tutaj widzę na tych warunkach. Teraz zdecydowanie jadę lepiej. Nawet widać, że ten przód nie ma, się aż tak nie grzeje jak na samym początku. A, słyszę, słyszę, słyszę ich tam. Już do mety dojeżdżają. Tak jest, chyba wygrał Rodrigo. Tu mi jeszcze zostało jeszcze tutaj. Ciężko, ciężko, naprawdę. Trochę honor uratuje, robiąc moje najlepsze okrążenie na samym końcu wyścigu.
Ciekawe, jaki czas tutaj jeszcze zrobię. 2:20. Tak. Nie wiem, z czego on się cieszy.
So whilst we wait for the cameras to take us to Parc Ferme to meet the podium finishers, let's take a quick look at the Moto3 class final standings.
To jest właśnie dziwne. Powinien już po prostu tak rękami machnąć. No, fatalnie, fatalnie mi poszło, naprawdę. Tutaj robili 2:20, 2:22, 2:23. Ja robiłem 2:22. No, nawet jakbym jechał dobrym tempem, nie miałbym szans. Trzech nie przejechało. A replay, zobaczymy. O właśnie, replay był z mojego upadku. Nie ma z początku wyścigu, to jest właśnie taki błąd.
So whilst we wait for the cameras to take us to Parc
Zdecydowanie, zdecydowanie to był mój najsłabszy występ w tym sezonie, naprawdę. Niedopasowane ustawienia, wywrotki. No, praktycznie jak amator jechałem. Acosta tutaj, no, Acosta jeszcze z Masją powalczy, widać. Jeszcze jest te 7 punktów. I Rodrigo tutaj już tutaj wyprzedził Bindera. Binder 14 punktów. Jeszcze może tutaj się na ostatniej rundzie jeszcze coś tutaj wydarzyć. Masia i Costa, Rodrigo. No ciekawi mnie, jak tutaj do końca sezonu będzie ta walka. No i proszę. Leoparda wyprzedzili. Kontynuujemy. No zdecydowanie chyba będzie na minusie. 400 punktów. 157 tysięcy reputacji. Tak, 2000 w dół. Tak podsumowując to wszystko.
No i ładnie, kontynuujemy tutaj tą walkę. Jeszcze mi tutaj została Walencja, ale tak jak mówię, jeszcze może tutaj sobie podglądnę te negocjacyjne sprawy. Czy tu jednak się zgodzili, czy nie. No właśnie tutaj zaprzepaściłem to, chociaż zmniejszyłem tą kwotę. Tutaj też brakuje jeszcze, żeby to podpisać. Mam 7 tygodni, tu mam 9. Tutaj braknie, tutaj braknie, ale zobaczymy. Ja jednak przystąpię, żeby tu było tak, tutaj nie będę ani zwiększał, ani zmniejszał. Niech tak będzie. A propos tego, to jeszcze tutaj sobie zmniejszę na 40. O, tak sobie to teraz zrobię i zaakceptuję. O, tutaj widać, że jeszcze 9 tygodni, ale za tydzień już będzie wiadomo. I tutaj tak samo, nic tutaj nie ma. Myślę, żeby te trzy zespoły podpisać, czyli Red Bull, żebym się tutaj nie pomylił, Mark VDS, też tutaj wezmę. I to, co mówiłem, Sky Racing Team, też tutaj wezmę sobie w Moto2. Tak, tutaj będę miał już trzy negocjacje, plus te dwie, które tutaj mam na początku. Na pewno coś się tutaj wybierze jeszcze przed Grand Prix. Tak, jeszcze tutaj kliknę sobie, już jestem w Walencji i myślę, że dopiero tak, w następnym odcinku już będziecie wiedzieć, co tutaj mi się zrobiło. Czy zgodzili się na te warunki kontraktowe? No, jeszcze tutaj nie jestem pewien, do jakiego zespołu tutaj iść. Czy Sky, czy tutaj KTM, może ten GoPro, może ten Italia. No, wszystkie zespoły są praktycznie równe, jak zauważyłem te statystyki, ale może być naprawdę ciekawie. Jak Wam się podobał ten odcinek, łapka i komentarz. Także do zobaczenia.